Może głupio to zabrzmi, ale właśnie cieszymy się jak dzieciaki, bo przyjechał do nas jeden z czterech zamówionych rozrzutników obornika. Będziemy z niego robić ziemię gnojową. Mówi się, drodzy ogrodnicy, że kompost to czarne złoto, ale nie ukrywajmy, obornik także jest tym czarnym złotem, zwłaszcza że z niego możemy zrobić też wspaniałą ziemię gnojową. Tutaj mamy ten obornik, pierwszą turę, którą nam znajomy rolnik przywiózł. No i szanowni ogrodnicy, no taki obornik świeży niedługo będzie naprawdę na wagę złota, bo kto się interesuje rolnictwem wie, że hodowla zwierzaków w Polsce no po prostu niedługo chyba upadnie, jak nikt nie zacznie tego ratować. Niedługo zobaczenie takiego gnoju, za przeproszeniem, to będzie tylko w skansenach, jeżeli nikt nie powstrzyma tego błędu, który ma na celu chyba wyeliminowanie rolnictwa. No skąd my będziemy po prostu brać żywność? Z Argentyny? Z Ukrainy? Z Afryki? A gdzie nasza polska e, żywność dobrej jakości? Gdzie nasze naturalne nawozy, które pro polscy rolnicy produkują? Także my się cieszymy, że mamy znajomych rolników i im życzymy, żeby po prostu jak najdłużej im się dobrze wiodło, bo jak im się dobrze wiedzie, nam się też dobrze wiedzie.